Witam wszystkich i zapraszam na Zagrajmy w Omikron po kilkudziesięciu latach, kiedy nie chciało mi się nagrywać i nie miałem czasu. Częścią tego, że mi się nie chciało nagrywać, jest właśnie czekająca nas misja, która jest niesamowicie, niesamowicie upierdliwa. No tak, to jest piękne wprowadzenie, które na pewno zachęca do oglądania i tym bardziej do grania. W każdym razie musimy, jak dawno temu było nam powiedziane, musimy skontaktować się z jednym kolesiem, wziąć od niego magiczną skrzynkę, która spowoduje, po podłączeniu oczywiście do stosownej anteny, spowoduje, że prześlemy, raczej przebudzeni prześlą swój przekaz wszystkim obywatelom Omikrona. I to ma jakimś cudem zrobić, nie wiem, powstanie? Chyba nie było do końca wyjaśnione, co ma ta wspaniała transmisja uczynić. No, z wyjątkiem tego, że ludzie dowiedzą się, że ktoś im przerywa oglądanie ich ulubionego serialu. Zatem, tak, mamy to. Jednak zanim wybiorę się do tego, co to było, księgarnia, czy coś w tym stylu, odwiedzimy stare śmieci, odwiedzimy Ankeba, ponieważ mój poziom zdrowia jest dosyć niski i zdaje się, że z takim raczej nie chcę zaczynać kolejnej sekwencji strzelankowej, jaka będzie wypełniać następną misję. Zatem będę tutaj szukać szpitala, który jest gdzieś w oddali. Okej, trochę napełniłem swoje zdrowie. Pamiętałem, że było nieco więcej medpacków niż to było w rzeczywistości. Co mnie trochę zasmuciło, jednak wziąłem dwa i od razu je użyłem. <laughs> Przy okazji zawsze mnie rozwala, jak można blokować cały ruch uliczny za pomocą jednego slidera. I tak przy okazji upewniałem się, że to w istocie jest to miejsce, bo czemu nie? Dosyć dawno grałem, musicie mi wybaczyć, że jestem nieco rozkojarzony, jeśli chodzi o tę grę. I to uczucie i tak nie minie, nawet jeśli będę w nią grać całe dnie. Zatem no to jest nasza księgarnia i przyznam, że była, pomimo tego, że tak, mamy mapę, to znalezienie, znajdowanie takich miejsc w tej dzielnicy bez spoglądania co rusz na mapę jest dla mnie dosyć trudne. Z jakiegoś powodu. Okej, wspaniała księgarnia, oczywista osoba, z jaką musimy się skontaktować. No tam jest jeszcze druga, ale oczywiście ona jest zajęta przeglądaniem, nie wiem, nowej oferty iPhone'a 6 czy coś w tym stylu, wiecie, nie jest godną osobą. Wiemy, że to nie przebudzona. Tak, to, czy moja postać mogłaby być jeszcze mniej dyskretna, po prostu machając tym talizmanem, nie mogłaby po prostu jakoś podać pod tym stolikiem? No cóż, mamy wspaniałe mambo jumbo, zatem można stąd się wynosić.
Nie wiem, myślę, że nie będę aż tak długo grać w Omikrona. Trzeba dawkować doświadczenie z tą grą, to prawda. I myślę, że zrobię po prostu tę misję i to, co po niej nastąpi. Nie, to nie będą dwie cudowne misje, bo dwie sekwencje strzelankowe to zbyt wiele dla mnie, uwierzcie. Okej, zatem teraz musimy dostać się na dachy czegoś tam. Czy w ogóle było wyjaśnione, jakie to są dachy? Czy to jest jakiś kompleks? Czy w Omikronie działa coś takiego jak jakaś, nie wiem, omikrońska telewizja, która ma swój wielgachny gmach? Raczej nie wydaje mi się. A przy okazji to jest genialne. Na ulicach jest pełno samochodów i tych dziwnych, nie wiem, są jakieś pseudomotory poduszkowe. Zaś tutaj mamy po prostu ulicę, która niczemu nie służy. I ten znak supermarketu nie wiem, dokąd prowadzi. To jest po prostu jakaś dziwnego rodzaju śluza. I następna lokacja też jest całkowicie pusta. Okej. Zatem jesteśmy całkiem blisko naszej zagłady, czyli kolejnej sekwencji strzelankowej. I przy okazji możemy się porozglądać. Widząc ten wspaniały... Nie mam zielonego pojęcia. Zdaje mi się, że mam ustawiono dystans rysowania terenu na maksimum i jeśli to jest maksimum według tej gry, to... A, wieje biedą. Dobra, zatem, gdzie mamy pójść? No cóż, na pewno nie tutaj, bo drogę nie do końca zagradza nam ten oto Mekagard. Jestem w ogóle zdziwiony, że nikt nie wgrał nowego obrazu mojej postaci, czyli po prostu nikt nie poszukuje Sajo. Chociaż jeśli ktoś zwracał taką wielką uwagę w opisie postaci, jeśli wcieliliśmy się w Sajo, jest podano, że jako dosyć utalentowana złodziejka jest poszukiwana przez całą policję Omikrona. I nie mam pojęcia, czemu to zupełnie nie koresponduje z tym, co widzimy na ekranie, czyli po prostu możemy kręcić się wokoło jakichś tam ważnych obiektów i Mekagardy po prostu grzecznie nam powiedzą, żebyśmy stąd spadali. O, kogo mu tutaj mamy? Biedną, smutną osobę. No cóż, ten oto Emoś to alternatywna postać, w którą możemy się wcielić i wiecie co? Myślę, że to zrobię. Dosyć już nabiegaliśmy się Sajo. Jest poszukiwana przez policję, zatem pomimo tego, że gra tego zupełnie nie akcentuje, mogłoby nam przeszkodzić i jedynym logicznym wyjściem jest opętanie tej oto osoby, która i tak była smutna i niczego ciekawego nie robiła.
I tak oto poznaliście, tak, zawsze na niego nazywałem Kazamat albo Kazmat, bo jego imię jest udziwnione. W każdym razie jest to jakiś tam ex-żołnierz, czy tam ex-najemnik, który spartolił swoją ostatnią misję i pewnie dlatego siedział sobie smutny w jakimś dziwnym korytarzu, pod ziemią czy piwnicy. Także podobnie jak Sajo, która miała przy sobie jakiś przedmiot, w tamtym przypadku był to klejnot, on ma właśnie tą puszkę, nie wiem, co był gin? Jakiś alkohol. I tak, kiwa się jeszcze gorzej od Sajo. <laughs> Ale hej, mamy kolejny segment strzelankowy i musimy tego dokonać za pomocą ex-najemnika, który na pewno będzie strzelać lepiej, tak? Nie do końca. Ej, Mekagard, przypuścisz mnie teraz? Wygląda ważnie? Nie? Nie? Okej. Dobra, już przestaję się bawić i pokazuję, jak trzeba dokonać tego wspaniałego czynu, czyli pozbycia się Mechagarda. Zatem to oto płaskie i wyobraźcie sobie, że on po prostu wystają tak jak w sławetnym Assassin's Creedzie. Te dziwne, nie wiem, schodki, stopnie. Właśnie, bo po nich można się wspinać i one będą ważne w strzelankowym segmencie. I to, jak pokonujemy tego Mechagarda, jest po prostu żałosne. Nie możemy po prostu przeskoczyć. Znaczy, chyba... Nie jestem pewien. Chyba kiedyś skoczyłem, ale... Chyba moja postać natrafiła na niewidzialną ścianę. I tak, wspaniali strażnicy Omikrona. Ci, których boją się nawet poczciwi obywatele. Można ich rozwalać pudłami. Zaczynam się zastanawiać, czemu naprawdę demony nie podbiły tej całej planety. Nawet nie tego miasta, po prostu tej całej planety, kiedy bronią jej żałosne roboty. No, przypominam, te same roboty mogą padać od kilku strzałów ze zwyczajnego pistoletu. Serio. Pudło. I skoro moja postać mogła je zepchnąć, nie mogło być aż takie ciężkie. Ech, w każdym razie bierzemy się do roboty, do strzelania, do ginięcia. I dziadek po raz kolejny.
Accept this modest gift. 3 interlinking rings. The first two will save your life. The third will bring you back.
Okej, słyszałem to za pierwszym razem. Mógłbyś powiedzieć po prostu: zaakceptuj ten oto checkpoint.
Czyli tak, po prostu mamy checkpoint. I <laughs> bawi mnie w ogóle to, że pomimo tego, że gra stwierdza, jakoby te dachy były labiryntem, to od razu na starcie pokazuje nam <laughs> miejsce, do którego musimy się udać. Jednak w istocie te dachy są małym labiryntem i są dosyć wkurzającym labiryntem, bo to miejsce jest przepełnione snajperami. I nie chodzi mi o takich zwyczajnych snajperów, takich, wiecie, poczciwców ze strzelbą zakamuflowanych, coś w tym stylu. Nie, nie, tutaj mamy do czynienia ze snajperami, którzy będą nas snajpować ze zwyczajnego pistoletu. Czy ja mam Double Weavera? Okay, tak gdzieś chyba później będzie amunicja do Double Weavera, zatem pokażę wam tego Double Weavera, bo chyba jeszcze tego nie widzieliście. A może? Nie, chyba widzieliście wszystkie posiadane przeze mnie gatunki broni. I właśnie ci snajperzy, którzy strzelają do nas wesoło z pistoletów, korzystają z prostego faktu. Widzą dalej od nas. Nasza postać widzi tylko tyle, na ile umożliwia jej to gra, czyli w tym przypadku niewiele, ponieważ jak widzicie, o mój Boże, to był skok. <laughs> To było żałosne. Ponieważ nasza postać widzi tyle, na ile pozwala jej gra, czyli w tym przypadku bardzo, bardzo mało. Jednakże nasi komputerowi przeciwnicy widzą na naprawdę niesamowitej jakości, no i w połączeniu z tym, że jeszcze respią się za naszymi plecami, to także potrafią, nie wiem, wyniuchać naszą postać z maksymalnego zasięgu i zazwyczaj w tej lokacji walka wygląda tak, że chodzimy sobie po dachach i ktoś strzela z tej niebieskiej mgły. Jedyne, co możemy zrobić, to odpowiedzieć ogniem w kierunek tych strzałów. I nic więcej. I dobra, tutaj trzeba bardzo uważać i najlepiej jest jak najrzadziej schodzić na ziemię. Na początku po prostu postarać się, żeby brutalnie wykampić wszystkich dookoła, bo w innym przypadku po prostu będziemy cały czas napotykać na kolejnego kolesia, który będzie sypać nam serią w plecy. No albo w gębę. Tutaj ludzie, także, o ile pamiętam, w kilku momentach niektórzy żołnierze dzierżą jakieś takie wkurzające, to chyba są oktogany czy dekagany, bardzo, bardzo szybkostrzelne pukawki, które dosyć prędko nas zabiją. Jak widzicie, jak na dach, jak długo bardzo wolno i ostrożnie się poruszamy, to zazwyczaj nic nam nie grozi, przynajmniej w tej części tego segmentu.
Okej, dostaliśmy dosyć dużo amunicji do Weavera. A przy okazji <clears throat> ten baldachim czerwony i ta deska, która nad nim się znajduje, nie warto na nią wchodzić, ponieważ po prostu ta deska się załamie jako, co ciekawe, jedyna, a my, co ciekawe, szczęśliwie amortyzowani tym baldachimem będziemy musieli wspinać się od nowa. I co jest bardzo, bardzo zabawne i przy okazji tanie, jeśli chodzi o sam design tego poziomu, ta sekwencja jest zapętlona, czyli nigdy nie możemy na przykład <clears throat> przeskoczyć w tej szczeliny w tym właśnie wybranym miejscu, ponieważ zawsze gra nas zassie tą cutscenką, czyli nieważne, czy będziemy stali trochę obok deski, i tak będziemy mieli zawsze cutscenkę, że spadamy przez nią, co jest po raz kolejny czymś takim irytującym. A na szczęście stare triki, czyli strzelanie przez... Co to w ogóle są jakieś papierowe kraty? Cały czas działają. Przy okazji nie musimy nawet strzelać przez szczeliny dokładnie, po prostu musimy walić przez płotek. To chyba działa podobnie jak w Nolfie, po prostu. Nie musimy się starać, bo gra się nie stara. Zatem tutaj jestem trochę zagubiony, ponieważ wlazłem gdzieś, znaczy nie sądzę, że tutaj da się jakoś kompletnie zgubić, czyli na przykład spaść i nie móc wdrapać się z powrotem. Po prostu gdzieś tutaj. To jest...